Cześć, ja nazywam się Bartek, a dzisiejszy odcinek możemy streścić jednym bardzo krótkim zdaniem. Pomocy mam chorą Europę. Przyjrzymy się temu, co dzieje się z gospodarką europejską i oczywiście jej perspektywą na najbliższe kwartały. A jeżeli jesteście zainteresowani, żeby tego typu omówienie przygotować również dla Stanów Zjednoczonych, to dajcie znać w komentarzu i na jednym z kolejnych nagrań zajmiemy się Stanami Zjednoczonymi. Dzisiejsze opracowanie jest na podstawie raportu JP Morgan Guide to the Markets, które zostało wypuszczone 30 września bieżącego roku. A zatem przejdźmy do naszych danych. Zacznijmy od PKB i od tego, co w ostatnich kwartałach było tym głównym czynnikiem powodującym wzrost tego wskaźnika w strefie euro. No i jak widzimy na tym wykresie, na zielono zaznaczony jest udział konsumpcji, czyli ludzie wydawali pieniądze, którymi rządy w latach 2020-2021 zalewały rynek po to, żeby potencjalnie walczyć z COVID-em. Niestety obecne dane pokazują bardzo niewielki udział inwestycji. Jest to bardzo, ale to bardzo zły wskaźnik, czy bardzo, ale to bardzo zła wiadomość właściwie, ponieważ generalnie taki zdrowy rozwój powinien zakładać dużą ilość inwestycji. No samą konsumpcją niestety niczego specjalnego w dłuższej perspektywie nie osiągniemy. No i widać tutaj dodatkowo, że w latach 2015-2019 ten składnik inwestycyjny był dosyć duży, miał dosyć duży udział we wzroście PKB, natomiast obecnie jest bardzo niski. Poza tym pierwszym takim kwartałem 2021 roku inwestycje to bardzo niewielka składowa, a największą od dłuższego czasu jest konsumpcja. Druga część tego slajdu to pokazanie wskaźnika PMI, który jest uważany za taki wskaźnik wyprzedzający, właściwie pokazujący, jak zmienia się aktywność inwestycyjna, czy jak zmienia się aktywność ekonomiczna w poszczególnych częściach gospodarki. Jest to wskaźnik wyprzedzający. Mamy nad tym szarym kolorem mamy właśnie wskaźnik PMI, a tym fioletowym jest rzeczywista zmiana PKB w strefie euro. Więc jak widać, PMI najczęściej wyprzedza te zmiany o około jeden kwartał. Także jest uważany za wskaźnik wyprzedzający i my będziemy sobie to PMI oglądać trochę bardziej szczegółowo na kolejnych slajdach. Przechodząc dalej, przede wszystkim widzimy to, że strefa euro zagrożona jest bardzo mocno recesją. Natomiast na tym slajdzie najważniejsza informacja, jaką mamy, to zmiana obserwowanych parametrów. Jaki był ich poziom przed 6 miesiącami, te niebieskie kwadraciki i fioletowe ostatnie odczyty. Więc dzieląc to na 5 obszarów, mamy kondycję finansową, czyli dostęp do pieniądza, koszt ewentualnie jego pożyczania, tak byśmy to mogli w pewien sposób określić. Ufność konsumencka, jeżeli się nie mylę, tak się ten wskaźnik tłumaczy na język polski, czyli potencjalna skłonność ludzi do wydawania pieniędzy. Dalej mamy właśnie dwa wskaźniki PMI, czyli ten jeden duży rozbity na dwa pod takie mniejsze, a mianowicie wskaźnik PMI dla usług i wskaźnik PMI dla sektora produkcyjnego. No i teraz przede wszystkim obecne odczyty pokazują ryzyko recesji na każdym ze wskaźników, za wyjątkiem rynku pracy. My ten rynek pracy za chwilę sobie jeszcze dokładniej omówimy. Natomiast przede wszystkim istotne jest to, żeby mieć na uwadze, że wskaźnik dotyczący rynku pracy dla całej Unii Europejskiej będzie mocno mylący ze względu na dosyć dobrą sytuację w Niemczech i gorszą w pozostałych gospodarkach Unii. Natomiast jeszcze raz podkreślam te zmiany, które w przypadku PMI, Manufacturing PMI jeszcze na początku, w pierwszym kwartale tego roku były w miarę neutralne, nawet wskazywały na jakąś potencjalnie nie najgorszą sytuację. O tyle już właściwie każdy ze wskaźników pokazuje nam dosyć duże i wysokie ryzyko inflacji. Jak będziemy porównywać na przyszłych nagraniach sytuację z Unii Europejskiej i Stanów Zjednoczonych, no to zobaczymy, że w przypadku Stanów Zjednoczonych to ryzyko recesji jest dużo mniejsze niż w przypadku Unii Europejskiej. Tutaj jest dużo gorzej, jeżeli chodzi o nasz region. Przyjrzyjmy się trochę dokładniej wskaźnikowi PMI dla usług, dla sektora usług i pewności konsumenckiej, czy ufności konsumenckiej. No i teraz interpretacja wskaźnika, który jest po lewej stronie, czyli oznaczony jest na tej lewej osi, to jest Services PMI, czyli wskaźnik, który pokazuje nam tak naprawdę aktywność finansową menedżerów firm z branży usługowej. Przyjmuje się, że wskaźnik ten najczęściej porusza się gdzieś w takim przedziale między 60 a 40, natomiast oczywiście jego wartości mogą przyjmować poziomy od 0 do 100. No i teraz punkt 50 to jest taki najbardziej neutralny punkt, tutaj jakby nic nam nie jest ani dobrze, ani źle. Wartość wskaźnika powyżej 50 jest uznawana za taki sygnał rosnącej aktywności, natomiast wskaźnik poniżej 50 sugeruje nadchodzącą recesję. No i też mamy tymi szarymi kolorami zaznaczone momenty recesji w eurostrefie. No i widać wyraźnie, że te recesje zaczynają się w momencie, kiedy wskaźnik PMI spada poniżej 50 każdorazowo. No i oczywiście ufność konsumencka i dokładnie zmiana tej ufności, która pokazuje, że na chwilę obecną konsumenci w strefie euro spodziewają się raczej, czy będą starali się prawdopodobnie oszczędzać pieniądze, czyli zakładamy, że nasi konsumenci będą rezygnowali z zakupów, szczególnie tych droższych wydatków na rzecz oszczędności. Tak, ta oszczędność też prawdopodobnie wywołana jest ich oczekiwaniem, czyli oczekiwaniem konsumentów na pogarszające się warunki na rynku pracy, czyli spodziewamy się, że na rynku pracy będzie gorzej, że możemy stracić pracę, możemy nie dostać podwyżki, albo możemy jakby mieć obcięty kawałek etatu, w związku z czym odwlekamy, odkładamy konsumpcję na przyszłość, bardziej idziemy w kierunku przetrwania niż wydawania. No i ważna kwestia, zmiana cen energii elektrycznej w Unii Europejskiej. Zobaczmy w latach 2015-2019 1 MWh Godzina kosztowała niecałe 50 euro. Dość podobnie mamy w roku 2020. Rok 2021 przynosi wzrost ceny już o około 100%. No i rok 2022 to jest po prostu szaleństwo na rynku energii, czyli na pewno jest to czynnik napędzający inflację, to po pierwsze, no ale po drugie też mocno wpływający na tą ufność konsumentów. Bezrobocie, jeden z również bardzo istotnych wskaźników dotyczących tego, czy wskazujący tego, czego możemy się spodziewać. No i mamy go rozbitego na cztery największe gospodarki unijne, a więc niemiecka, ten wskaźnik szary, francuska, niebieski, włoska, fioletowy i hiszpańska, zielony. No i teraz tak, widać wyraźnie, że Niemcy są w dość dobrej sytuacji i mniej więcej od 2005 roku ich poziom bezrobocia stale się kurczy z drobnym potknięciem w roku tym pandemicznym, covidowym 2021, ale znowu wróciliśmy do poziomów zatrudnienia, które widzieliśmy ostatnio w końcówce roku 2019. No oczywiście można uznać, że bezrobocie na poziomie około 3%, tak jak patrząc na ten wykres, to jest dosyć niskie bezrobocie, więc generalnie niemiecka gospodarka działa bardzo, ale to bardzo sprawnie. Natomiast zupełnie inną historię widzimy w przypadku Francji i Włoch. Tutaj już mamy bezrobocie na poziomie 7,5%, no więc to jest już dosyć duży poziom. Natomiast Hiszpania to już jest poziom, powiedziałbym, dosyć katastrofalny, a mianowicie poziom bezrobocia to jest 12,5%. Bardzo, ale to bardzo kiepsko to wygląda. Natomiast znowu takie zbiorcze ujęcie bezrobocia nie pokazuje nam wszystkiego, więc zobaczmy to, co moim zdaniem, jeżeli chodzi o to bezrobocie, jest przede wszystkim martwiące w przypadku strefy euro czy w przypadku Europy. Zobaczmy na bezrobocie wśród osób młodych. No i tu będziemy mieli pewien problem, bo w zależności od tego, czy będziemy skorzystali z Eurostatu czy z innych danych, to te osoby młode są definiowane w różny sposób. Generalnie przyjmuje się na świecie, że osoby młode to są osoby w wieku 16-24 lata, natomiast Eurostat, czyli ten Europejski Urząd Statystyczny, za osoby młode przyjmuje osoby w wieku 15-29. To w pewien sposób zaburza nam porównanie, natomiast jeżeli znajdziemy takie dane, które się nawzajem do siebie odnoszą, czy są dosyć podobne, to będziemy mogli porównywać te poziomy bezrobocia wśród młodych pomiędzy poszczególnymi obszarami geograficznymi. No i właśnie tutaj w Statiście udało mi się znaleźć bardzo porównywalną grupę, czyli mamy osoby młode w Unii Europejskiej, czyli do 25 roku życia. No i tak samo to będzie rozumiane w Stanach Zjednoczonych, czyli wiek 16-24. Widzimy na wykresie zmianę bezrobocia wśród osób młodych w Stanach Zjednoczonych. No i jak statystyka pokazuje, ten poziom bezrobocia od września ubiegłego roku do września bieżącego roku utrzymuje się między 8,8 a 7,8%.
Te miesiące letnie zazwyczaj są miesiącami, gdzie to zatrudnienie jest pełniejsze. Ja zakładam, że to się też wiąże z pewnymi pracami sezonowymi. Natomiast 8, 8, 7, 8 taki jest poziom bezrobocia w Stanach dla osób do 24 roku życia. No i na wrzesień 2022 8,3, taka jest wartość tego wskaźnika. W przypadku Unii Europejskiej zacznijmy od Niemiec. Tutaj jak zwykle jest bardzo dobrze. Gospodarka niemiecka charakteryzuje się najniższym bezrobociem wśród młodych w całej Unii Europejskiej. No widzieliśmy, że ogólnie bezrobocie w Niemczech to około 3%, no a bezrobocie wśród osób młodych, czyli do 25 roku życia, to 5,7%, czyli już dwa razy więcej niż bezrobocie w całej gospodarce. Natomiast jeżeli chodzi o Polskę, wygląda to nie najgorzej, 10,8, czyli jesteśmy poniżej średniej europejskiej, ale już mamy to bezrobocie wśród młodych dużo wyższe niż w Stanach Zjednoczonych, ale również dwa razy prawie wyższe niż w Niemczech. Średnia dla eurostrefy to jest 13,9, a dla całej Unii Europejskiej bezrobocie wśród osób do 25 roku życia to 14%. Z tym, że to jeszcze nie pokazuje jakby tego najgorszego obrazu. Zobaczmy, jak to wygląda w tych największych gospodarkach, o których mówiliśmy przed chwilą, czyli Francja 14,8, o mniej więcej 0,8 i prawie jeden punkt więcej niż w przypadku odpowiednio Unii i strefy euro. Dalej mamy Włochy 25,3. No i tu już można powiedzieć, że jest to de facto katastrofa, jeżeli chodzi o zatrudnienie wśród młodych. No i Hiszpania 29,4 bezrobocia wśród osób młodych. No i dlaczego to jest taki duży problem? Ano dlatego, że jeżeli jesteśmy osobami młodymi, musimy dopiero nabyć doświadczenia zawodowego, więc im dłużej opóźnia się ten moment, kiedy my jesteśmy w stanie podjąć pierwszą pracę i zacząć nabywać doświadczenia, no tym właściwie mniej będziemy produktywni w całej swojej historii, w całym swoim życiu zawodowym. No i generalnie przełoży się to po pierwsze na nasze zarobki późniejsze, no ale też na ewentualne jakieś emerytury i oszczędności, które będziemy w stanie wygenerować. Więc ogółem można powiedzieć, że jeżeli chodzi o bezrobocie wśród młodych, którzy mają nabyć doświadczenie, mają być tym kołem zamachowym gospodarek w przyszłości, no to na chwilę obecną jest bardzo kiepsko dla całej Unii Europejskiej, a dla tych największych gospodarek w szczególności wygląda to niestety fatalnie. Wróćmy do tego, co pokazuje nam JP Morgan na temat Unii Europejskiej, a tym razem będziemy się koncentrować na inflacji. No i ta inflacja nie jest jakoś fantastyczna. Ta docelowa inflacja obecnie wynosi około 10% dla całej Unii Europejskiej, przy czym ta korowa, tak, czyli ta, która wyłącza ceny energii i żywności, to jest około 5%, więc dwa razy wyższa jest ta inflacja taka skumulowana cała dla wszystkich produktów. No i widać też wyraźnie, co wchodzi w skład inflacji. No i na początku właściwie największą składową jest jedzenie, alkohol i tytoń. No i drugim i trzecim największą składową to będzie elektryczność i gaz i paliwa. Więc to są trzy rzeczy, które w Unii Europejskiej bardzo mocno w tej chwili budują tą inflację, przy czym podwyżki cen żywności, alkoholu i tytoniu, zobaczmy, że wcześniej były dużo mniejszą składową, jeżeli chodzi o poziom inflacji w roku 2021, natomiast dopiero teraz się rozbuchały. Tymczasem elektryczność i gaz generalnie stanowiła przez dłuższy czas dość istotny wskaźnik, czy dość istotny czynnik inflacyjny. Duża część rosnącej inflacji to oczywiście wojna na Ukrainie, która przekłada się na drożejące surowce, ale również drożejącą żywność. Tak, Ukraina jest jednym z największych producentów żywności na świecie. I kolejny powód, dla którego można powiedzieć, że Unia Europejska jest tym chorym człowiekiem, tym gospodarczym chorym człowiekiem, jeżeli chodzi o świat. Widzimy na wykresie udział poszczególnych gospodarek w światowym PKB. No i jeżeli popatrzeć na ten największy, to oczywiście Stany Zjednoczone. Od lat 70. do mniej więcej końcówki lat 90. Stany Zjednoczone utrzymywały swój udział w światowym PKB na poziomie niecałych 30% i to był dosyć stabilny poziom. Dopiero mniej więcej od początku tego stulecia do dzisiaj Stany zaczynają tracić, natomiast ostatnio ten poziom się trochę, czy ten spadek się wypłaszcza, czyli generalnie Stany Zjednoczone rosną mniej więcej w takim tempie jak średnio świat. Natomiast Unia Europejska od lat 70. do dzisiaj straciła niemalże połowę swojego udziału w PKB świata. Spadliśmy z 25 do mniej więcej 14 z kawałkiem procent, więc niecałe 50% spadku. No i oczywiście naszym kosztem rosły Chiny i Indie. Przypadek Japonii też jest bardzo ciekawy, bo od lat 70. do mniej więcej początku lat 90. Japonia zwiększała swój udział, natomiast po roku 90. zaczyna tracić i ten spadek jest o 50% równe, bo z 10 do 5% PKB świata, które obecnie wytwarza Japonia. Jak tego typu dane będą się mogły przekładać na poziomy wycen czy na poziomy cen, na ceny akcji? No więc tutaj mamy pokazany wykres indeksu MSCI Europe wraz z oczekiwaniami dotyczącymi przyszłych zysków spółek wchodzących w skład tego indeksu. 47% tego indeksu podmierzone sprzedażą, przychodami ze sprzedaży to spółki z Europy. No i widać, że na chwilę obecną rynek wciąż spodziewa się, że te zyski spółek wchodzących w skład tego indeksu będą rosnąć, natomiast ceny akcji bardzo mocno spadły. Więc no, bardzo ciekawe pytanie, jeżeli rzeczywiście ta recesja nie będzie aż taka dramatyczna, jakby się mogło wydawać na chwilę obecną, czy jak pokazują takie dane typowo makroekonomiczne, i te oczekiwania nie zostaną zbytnio zredukowane w stosunku do tego przyszłego EPS-u, tak, to jest przyszły, czyli na za 12 miesięcy, czyli spodziewamy się, że pod koniec 2023 roku ten EPS spółek, łączny EPS spółek wchodzących w skład indeksu sięgnie około 140, powiedzmy, to jest euro na akcję. Natomiast no, ceny spadły z 1875 do niecałych tam 1000, trochę poniżej 1600, powiedzmy powyżej 1500. Jeżeli ta sytuacja pozostanie bez zmian, czyli rzeczywiście prognozy się nie zmienią, no to możemy oczekiwać, że rynek europejski ma szansę odbić. Natomiast no, problem jest raczej tego typu, że wiele wskazuje na to, że prognozy zaczną być powoli rewidowane i rynek europejski będzie spadał. Czy zyski spółek na rynku europejskim będą się niestety kurczyć. Patrząc pod kątem wycen, Europa wyceniana jest tanio, czy może inaczej MSCI Europe wyceniany jest bardzo nisko, mierząc to oczywiście tym przyszłym wskaźnikiem price to earnings, ponieważ na chwilę obecną jego wartość wynosi 10,4, w przypadku Stanów Zjednoczonych mieliśmy z tego co pamiętam około 17. Przy czym średnia dla rynku europejskiego to jest 14,4, więc jesteśmy coś w okolicach 40% poniżej średniej, jaką obserwowaliśmy. No i też nie jesteśmy jakoś bardzo powyżej tych dołków recesyjnych, które widać było w roku 2007-2009, to spadliśmy do około 8 punktów. Następnie w 2010 mieliśmy około 9 i w 2020 już nie spadliśmy, czyli tutaj ten dołek, nie spadliśmy poniżej 12. No więc jakby nie patrzeć historycznie, wycena rynku europejskiego nie jest zła. No ale właśnie warto zobaczyć, dlaczego ona taka zła nie jest. No i zobaczmy, że przede wszystkim dzieje się tak ze względu na zyski spółek, które działają w sektorze energy, tak, czyli ropa naftowa i tak dalej. Bieżący wskaźnik tych podmiotów to 4,5, więc bardzo, ale to bardzo mało. No i teraz pytanie, jak to się będzie zmieniało. Wydaje się, że zmiana będzie raczej w dół, czyli może inaczej, zyski będą raczej maleć, co będzie się przekładało na wzrost wskaźnika price to earnings i jednocześnie no już nie będzie aż tak atrakcyjna ta wycena, którą widzimy obecnie. Widzimy to już na dzień dzisiejszy, ceny ropy naftowej spadają, ceny większości surowców zaczynają notować solidne spadki w stosunku do tych szczytów, które były notowane bądź to w marcu, bądź to w okolicach maja, czerwca bieżącego roku, a więc wydaje się, że te spółki właśnie z sektora energetycznego i ogólnie z commodities czy materials już mają te największe zyski za sobą. Teraz będziemy raczej cyklicznie wchodzić w dołek przychodowy czy tam zyskowy na tych podmiotach. No i oczywiście jedynym dobrze performującym sektorem jest sektor energetyczny, który zarobił ponad 20, prawie 30%. Też jest ten sektor, o którym ja mówiłem na podsumowaniu roku 2021, że będę go redukował w tym roku i właściwie to też wykonałem, bo mniej więcej, jeżeli dobrze pamiętam, to w sierpniu pozbyłem się praktycznie wszystkich spółek, czy większości spółek, które zajmowały się ropą naftową, czy wydobyciem ropy naftowej, zakładając, że to już jest mniej więcej szczyt ich wycen. Zobaczymy oczywiście, jak będzie w przyszłości. No więc średnia wycena dla MSCI Europe to 10,4, sektor IT wyceniany jest na 17,1, No i oczywiście te najtańsze sektory to jeszcze materials, więc bardzo podobnie jak energy, tak jak mówię, wydaje mi się, że tutaj raczej należy się spodziewać, że wskaźnik price to earnings wzrośnie. No i niski PE dla financials, czyli dla sektora finansowego, ale sektor finansowy rzadko kiedy jest bardzo drogi. Zwykle jego wskaźniki price to earnings podmiotów finansowych jest dosyć niski, oscylowałby w okolicach 10-12 dla Stanów Zjednoczonych. W przypadku Europy może być niżej, szczególnie że mamy coraz więcej problemów na przykład szwajcarskich banków, więc zakładam, że tutaj chyba Credit Suisse jest jednym z takich podmiotów, które mają, czy o których się mówi, że są bardzo zagrożone. No więc spodziewam się, że to też przekłada się na wyceny pozostałych spółek z sektora finansowego. Nie tak dawno mieliśmy przygody Deutsche Banku, więc myślę, że tutaj sektor finansowy w Europie ma się nie za dobrze, szczególnie że Europa bardzo namiętnie dyskutuje na temat kolejnych podatków, które miałyby ten sektor obciążać. Mówi się od lat o podatku Tobina, mówi się na temat podatku bankowego, który nie tak dawno był w Polsce wprowadzony, więc są to wszystko kwestie, czy są to wszystko obciążenia, które ten sektor będą bardzo mocno ograniczać. Zachowanie małych spółek Unii Europejskiej, czy właściwie w indeksie MSCI Europe jest lepsze niż dużych spółek. W Stanach Zjednoczonych indeks S&P 500 performował dużo lepiej niż S&P 400 i S&P 600, które tak łącznie możemy nazwać takimi misiami, tak, czyli małymi i średnimi spółkami. I tam wyceny tych spółek, tych misiów były dużo, dużo niższe niż tych dużych large capów czy blue chipów. Natomiast w przypadku Unii, czy w przypadku MSCI Europe zachowanie spółek wchodzących w skład indeksów, czy będących tymi małymi i średnimi spółkami było dużo lepsze właściwie od zakończenia kryzysu finansowego 2007-2009. Może bardziej też zmienny był ten komponent małych i średnich spółek, natomiast ogólnie stopa zwrotu na tych podmiotach była dużo wyższa niż na tych legacy biznesach europejskich. No jeżeli chodzi o wycenę, od roku 2009 indeks, czy właściwie składowa małych i średnich spółek była notowana z premią w stosunku do tych dużych przedsiębiorstw w indeksie MSCI Europe. Natomiast znowu jest to odwrotnie niż w przypadku amerykańskich large capów. No i teraz pytanie, dlaczego? Zakładam, że głównie dlatego, że w Stanach Zjednoczonych coraz większy udział dużych spółek to są spółki technologiczne, które naturalnie, czy tam siłą rzeczy mają po prostu wyższe wyceny niż te takie tradycyjne podmioty. Więc innymi słowy, amerykańskie large capy często są właśnie bardziej innowacyjne i technologiczne, natomiast w przypadku europejskich large capów mamy najczęściej do czynienia z takim legacy biznesem, czyli właśnie biznesem bankowym, biznesem farmaceutycznym, tego typu podmiotami, które charakteryzują się już raczej niższym wzrostem i niskimi wycenami. No i obecnie wyceny spółek małych i średnich w MSCI Europe zaczynają się zbliżać bardzo mocno do wycen large capów. No oczywiście przy założeniu, że te oczekiwania, te prognozy analityków zostaną zrealizowane. Podsumowując gospodarczo, krótko i długoterminowo strefa euro i cała Unia Europejska wygląda dużo gorzej niż Stany Zjednoczone. Perspektywy są też gorsze, tutaj przede wszystkim perspektywy demograficzne. Duża część społeczeństwa, przede wszystkim tych osób młodych, nie może znaleźć pracy. W krajach takich jak Hiszpania jest to 25 i więcej procent młodych osób, które nie są w stanie w tej chwili znaleźć pracy. Dodatkowo społeczeństwo europejskie się starzeje, gospodarka europejska jest mało efektywna, niestety źle i kiepsko wykorzystuje zasoby. Stopy procentowe, które będą podnoszone, będą podnoszone dużo wolniej niż w przypadku Stanów Zjednoczonych i dużo mniej niż w Stanach Zjednoczonych, więc ta walka z inflacją będzie dużo trudniejsza ze względu na właśnie strukturalne problemy Unii Europejskiej. No i krótkoterminowo ten kryzys, który się dzieje za naszą wschodnią granicą, czyli ten kryzys wywołany przez wojnę Putina, on będzie się przekładał bardzo negatywnie na Unię Europejską, natomiast Stany Zjednoczone mogą na nim głównie zyskać ze względu na to, że są również dużym eksporterem, sprzedawcą ropy naftowej, surowców energetycznych, więc tutaj jest jakby duże pole do popisu dla Stanów Zjednoczonych, no i duży problem dla Europy, która w krótkim terminie i w średnim terminie i właściwie w długim terminie również jej gospodarka wygląda dużo, dużo gorzej i słabiej niż gospodarka amerykańska. To tyle z mojej strony. Dzięki za uwagę. Dajcie znać, czy chcecie taki przegląd dla rynku amerykańskiego, a tymczasem ja się z Wami żegnam. Dzięki za uwagę i do usłyszenia na kolejnym nagraniu. Trzymajcie się, cześć.